Vlog numer siedem lub sześć, nie pamiętam. I właśnie tu wysiedliśmy generalnie i idziemy na, na odprawę wolontariuszy. Jak widzicie, stadion przed nami. Aha, i, i ten vlog jest o tym, że, że jako nieletni robimy, y, pomagamy w organizacji koncertu Exodus i Awaken Worship, także zaraz jakieś ujęcia z oprawy. Y, no i będziecie nam chyba trochę towarzyszyli w tym, co tutaj się dzieje. Z nieletnich będzie dwanaście osób, jeśli teraz dobrze pamiętam. Zaraz ich też zresztą wszyscy, wszystkich zobaczycie. Do zobaczenia za momencik. Klub muzyczny B siedemnaście. Menadżerka koncertu Sandra właśnie tu przed nami.
Że to za duże słowo.
Siema. Siema chłopaki. O właśnie, mamy chłopaków od razu. Dzień dobry. Ja jestem punktualnie, siedemnasta godzina. Dzień dobry. Witaj. Witajcie. siedemnasta. Ja mam, jestem organizatorem. Ojej, nie chcę mi się wyostrzyć.
Wymienimy to nie jakieś...
Wyostrz mi się, dobra? A to są wolontariusze.
Są nieważne rzeczy. Nieważne rzeczy to są. To są nieważne rzeczy.
Dzień dobry. Też mamy grupkę kobiet z Kechu, które są tutaj wolontariuszkami. Dzień dobry, dzień dobry. E, jak to?
Było bardzo...
Będzie, czy woda dla nas będzie? Tak. Zaraz się dowiemy, bo ja, ja nie wiem w sumie.
Chyba będzie, bo ciocia Dorota przed chwilą mówiła, że ma wodę. Ciocia Dorota właśnie. Nie wiemy, gdzie jest ciocia Dorota. Czyli ciocia, czyli Dorota i we trójkę.
A poszła do samochodu. Jak ciocia Dorota będzie chciała, ale generalnie jakby zachowaj, zachowujemy takie wąskie gardło tutaj, żeby po prostu ludzie nam nie przychodzili.
Czy macie pytania? Jeżeli macie, to dawajcie.
Ja bym, bo dwie osoby z szatni przyjdą nam pomóc, tak? Tam.
No.
No to te dwie byśmy przygarnęli i się dogadamy.
Tak, tak, dogadajcie się, byleby było ustawione wejście na zewnątrz, żeby ludzie wiedzieli, gdzie mają wejść. Jeżeli się okaże, że właśnie ma do kupienia bilet, to kierujecie w tą stronę. Jeżeli jest Ukraińcem, kierujecie do Bożenki. Jeżeli jest y, czysta sytuacja, kupiony bilet i ten idzie tutaj. Dalej.
Pamiętajcie o dawaniu numerku, dobra? I mówcie, że nie ponosicie odpowiedzialności za rzeczy zostawione!
Za nic, nigdy! Dobra.
Dobra,
Chłopaki są ewidentnie podjarani, widzę właśnie.
Cicho, cicho, cicho.
I idziemy odebrać pizzę. Czy wszystko jest jasne, słuchajcie?
Do, dogadajmy.
Jak twoje nastroje?
Yy, idę jeść, bo nie jadłam jeszcze obiadu i właściwie no, więc nie wiem jakie.
No. Okej.
Chyba dobre.
Dzięki Panie za dary, dzięki Panie za dary, których mamy bez miary, których mamy bez miary. Karmisz, poisz cały czas, karmisz, poisz cały czas. Bóg jest dobry,
Co spać mi się zachciało teraz po tej pizzy.
A jaką masz funkcję? Pokaż.
Eee, o właśnie, właśnie, bo ja bardzo bym chciała, żeby to dziś było uwidocznione, wiesz?
Organizator.
Ta organizator, bo ja bym chciała, żeby to widzieli na fejsie. Ci, co nie żałują, że nie przyjdą.
No. Bardzo dobrze.
Bo to jest bardzo fajna sprawa, my się bardzo nad tym namęczyliśmy, żeby fajnie wszystko wyszło, nie tylko te organizatorów, jak to się tam nazywa, ale zapraszamy, naprawdę, szkoda, że...
Szkoda, że was nie ma, bo oglądacie już po czasie, no.
No właśnie, no.
A jak byliście, to widzicie, co dzieje się tutaj właśnie w tle na balkonie, a tam, tam, tam są przygotowania. Siema.
Pozdro y, z Poznania.
A Marek jest dzisiaj jednym z M C. Mm.
Zgadza się?
Możemy tutaj zerknąć, jak, jak to wygląda za kulisami.
Tak wyglądają tajne notatki zakulisowe.
No i jak twoje nastawienie?
Co postaram się nie zapomnieć tego, co mam powiedzieć, bo to są same ważne rzeczy. Myślę, że dam radę.
Super. Mati, a jak twoje nastawienie przed koncertem? Czyny, takie śmieszki, hiszki tutaj. A jak wasze nastawienie przed koncertem?
Bardzo dobrze, jak widać. Jestem bardzo poważna, nie, nie śmieszkuję.
Tak?
Tak, bo mamy poważne zadanie. Przepraszam.
Poważne wydarzenie chrześcijańskie. Tak. Dla poważnych ludzi. O, dobrze, bardzo wam dziękuję za to. Marysia też jest jedną z organizatorek. Co, jaka jest twoja odpowiedzialność tutaj dzisiaj? Albo w ogóle w organizacji?
Bardzo wielka, naprawdę. No dobrze, nie.
Mm.
Tak naprawdę, <laughs> tak naprawdę ja, jest, ja odpowiadam za część organizacyjną ze strony klubu. Dbam o to, żeby wszystko szło zgodnie z przepisami, regulaminem klubu i wszystkimi innymi rzeczami. A tak naprawdę chodzi o to, że wiem, gdzie są krzesła i gdzie są stoły. I wiem, do kogo zadzwonić, jak będzie coś nie tak.
To bardzo przydatna funkcja jest.
Bardzo przydatna funkcja, bardzo.
I jakie nastawienie na koncert?
Łe, super, jak pełna ekscytacja.
Super.
Będzie dobrze.
Gites, gites, gites. Jak widać, Sandra też ma dobre nastawienie.
Bardzo dobre, czekamy, czekamy.
Szpakus foto. Mamy media, prawda? Prasa media.
Media, media, dokładnie siebie.
Kacpra może kojarzycie już z naszych innych tutaj, tych jest naszym fotografem.
Nie znają.
No i jak widać, przyszedł też jako tutaj znana medialna osoba.
Nie znają na bank.
Porobić, porobić zdjęcia, tak?
Znana media.
I bardzo fajnie, że jesteś i będziesz robił fotki jakieś, no.
Git, git. Będą, będą.
Tutaj będzie można zobaczyć na Instagramie, tak?
Pewnie tak, zapewne tak.
Jak zakładam.
Jak mi wyjdzie, jak mi coś wyjdzie, to wstawię coś.
Super. Super, pięknie. Co? To można pryskać w ludzi płynem do dezynfekcji?
O, Olga, dobrze.
No ale zobacz,
Patrzcie, jest też z nami Kiong.
Tylko jak się wchodzi,
Olga, jak twoje nastroje?
Ale dobra.
Tak?
Tak.
To dobrze. <laughs> Fantastycznie. Twoje nastroje przed koncertem.
Bardzo dobrze, bardzo pozytywnie. Cieszę się i będzie super.
Dzień dobry, miody Klubś.
Dzień dobry, nieletni.
Opowiesz coś o tych miodach?
Są to dary samej natury stworzonej przez naszego Pana Boga. Tutaj mamy miodziki akacjowe i wielokwiatowe, a także świeczki od wyboru do koloru, właściwie nie do koloru, bo każda jest żółta, ale, ale mają różne kształty i polecam zwłaszcza chyba liście, to jest moja ulubiona. One jonizują powietrze, czyli są bardzo, bardzo zdrowe, czyli nie tylko pięknie wyglądają, ale też są zdrowe dla nas, dla naszego ciała.
I gdzie można znaleźć informacje o was jakieś? Na Instagramie jesteście, prawda?
Jesteśmy na Instagramie miod podkreślnik klubs lub można wpisać od razu naszą stronę internetową w w w kropka miodklubs kropka p l. Zapraszam serdecznie.
Mamy pierwsze partnerstwo, nasi młodzi detektywi. I tutaj detektywi Starego i Nowego Testamentu oraz Kaja i Alex na trafie profesora Powsinogi autorstwa, uwaga, Jonasza Błajet i Doroty Nowakowskiej, a także oczywiście płyty Poisona. No i tutaj gadżety klubu trzy szesnaście, Studia trzy szesnaście. No to co, co tutaj na tym stoisku?
Na tym stoisku mamy y, vouchery na pierogi ukraińskie z różnymi nadzieniami. Wspomagamy tym kobiety z Ukrainy, y, które tutaj przybyły do Polski przez tą brzydką wojnę, że tak powiem. No i pomagamy im ogólnie, nie?
Super.
Robią smaczne pierogi, bardzo dobre, możemy polecić.
Z różnymi farszami, I,
z różnymi farszami. I na słodko, i z ziemniakami, z cebulą, i z pieczarkami.
Super, a można was jakoś znaleźć jeszcze poza koncertem, jeśli ktoś chciałby takie pierogi zakupić?
e... tak, tak.
Założonego Facebooka, zapraszamy na mhm. pierogi u Walentiny i Diany. Tam jesteśmy dostępni, także można śmiało pisać, zapraszamy.
Slow motion.
Uwaga, trzy, cztery, pozdrawiamy! Słuchajcie, za koncert jest za dwadzieścia minut i ludzie właśnie się otworzyły wrota. No i ludzie się tutaj wsypują powoli do sali. Mm, nasi wolontariusze dzielnie pracują. Pierwsi ludzie już weszli.
Tak, dokładnie. Radzimy sobie jak na razie.
No to No.
Trzymają nas łobuzy. Będziemy w T V N.
Prawie że, no.
To tutaj. To, to moje, u mojego syna. Tego w dolarach proszę, proszę skasować.
Siemaneczko. Dobrze sobie radzicie?
Oczywiście, bardzo dobrze. Najlepiej.
To jest, słuchajcie, dosłownie taka gorąca godzina. Macie teraz ekskluzywny materiał. osiemnasta czterdzieści pięć.
Właśnie zaczęliśmy tak oficjalnie ludzi wprowadzać do środka.
Bożenka ma mega odpowiedzialną funkcję, bo tłumaczy Ukraińców, którzy przychodzą. W sensie tłumaczy im, co się dzieje i kieruje na salę. Dobra robota, Bożenka.
Dziękuję.
<laughs> Jesteś zadowolona z tej funkcji?
Bardzo.
Wspaniale. Ciocia też, organizatorka.
Czy ja nie umiem e, mówić po żadnym języku oprócz polskiego, oprócz polskiego, nie?
O, w żadnym, w żadnym w ogóle, w żadnym.
Także
Siemano.
Jak sobie radzicie? Dobrze jest? Czy ciężko?
Ale ludzie nas próbują omijać.
No, no nie, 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 to stajecie, mówicie, my jesteśmy z nieletnich i tutaj.
Ale jesteśmy Stoimy na twardo.
Dobra, uwaga. Bardzo dobrze, stójcie twardo, nie jest wam za zimno? Jest dobrze.
Jest dobrze.
Wspaniale. Yy, tam, ale się fajny klub muzyczny tak widać od drugiej strony. Chyba że zrobię efekt flip horizontal, to wtedy będzie ten.
Iwan nasz.
Benek Byndas. Dzień dobry.
A coś widać? Bo tak
Trochę widać. Na pewno widać twoją taką promieniującą twarz, wiesz?
A, no to dobrze. Najlepsza część mnie.
Dokładnie. Znaczy wszystkie części myślę, że są dobre, wiesz, ale...
Niektóre są gorsze. To akurat się sprawdza jak na razie.
No dobrze, no dobrze. Szczery uśmiech.
A to tak ciepło?
Znaczy wiesz, ja na, na moment wyszedłem tutaj pokazać, co się dzieje, także jest git.
Pan ma bilet?
Ja mam przepustkę.
No i wszedł nielegalnie. To jest właśnie Benek Byndas. No.
Legalnie. Coś tam odstąpi dziewczynom na koniec.
Uwaga, on nie ma biletu. Przyszły znajome nasze, no hejo, dzień dobry, dzień dobry.
Sytuacji, która jest za naszą wschodnią granicą w Ukrainie. Spotykamy się też po to, żeby modlić się o Ukrainę, o tą sytuację, o zakończenie wojny.
Zaraz zaczynamy już koncert.
Dzieje się. Czuję się zaszczycony, że dałem ci robotę.
Bawią się terminalem.
Pan i Bóg, Ty nie masz rywala sobie równego, na zawsze rządzisz w mocy swej.
Przedsmak zdjęcia.
Jest.
No to będzie przed...
Faj, fajnie grają, co?
Będzie przedsmak, fajnie grają.
A nasi wolontariusze są tutaj na tyłach. Tak na razie uwielbiają za, za kulisami, ale myślę, że będą mogli też pójść do przodu. No dawajcie!
Uciszę tym niewiary krzyk, wznoszę alleluja.
Klaszcz, przeżywaj!
O Jezu, ufamy Tobie.
Gdzie przed momentem nastąpiła zmiana i teraz na scenie jest Awaken Worship, czyli jak już pewnie słyszycie, nie wiem czy mnie w ogóle słyszycie, teraz jest uwielbienie po angielsku. Jak wam się podobał Exodus?
Mi się bardzo podobał, w sensie parę piosenek było takich, które naprawdę bardzo lubię i fajna atmosfera, uważam, była.
Mnie też, ale nie było mojej ulubionej.
Jaka jest twoja ulubiona?
E, Oceany.
A, oj.
A jest polskie tłumaczenie?
Tak,
O lol, nie znałem.
Oj, też bym pośpiewał Oceanem.
Nie znam w ogóle polskiego.
Może będą po Englishu.
I w sumie mogłyby być.
Zobaczymy. Także uwielbiamy dalej w moim ojczystym języku.
Yes, of course.
My praise below. Okay. This is my testimony from death to life.
Jakby co, to nie ten zespół, tylko Jonasz, nie zniechęcajcie się.
Your grace rewrote my story. Testify. Właśnie się skończył koncert. Teraz tu jest, się różne rzeczy jeszcze dzieją. Jak podsumowujemy?
Dobrze, dobrze.
Podsumuj, Zuza.
Super, naprawdę super. Jeden i drugi koncert bardzo mi się podobał. E, no, tak, i nieletni.
No i nadal pracują jeszcze.
To była dobra robota.
Tylko liderzy nie pracują.
Tylko nie, tak, nie, nie, pracujemy przecież. Właśnie kupiłam miód, polecam.
Zuzia właśnie kupiła świeczkę i miód. To jest rzeczywiście praca.
Bardzo Liwia i Karol mają niesamowite rzeczy.
Już polecali się sami, już, już jest polecenie.
Aha, polecam ja też.
Dobra, słuchajcie. Także jeszcze kilka urywek, jak, jak nieletni teraz pracują, czego tutaj się dzieje. I do zobaczenia, bo... Papa, papa, hej. Mało.
Mega, tak.
Tak? Inka, bo ty jeszcze mało mówiłaś. To jeszcze więcej powiedz.
No to mi też się bardzo podobało. Stałam przy słupie, ale bardzo mi się podobało.
Super, powiedziałaś więcej, dziękuję wam bardzo. Bożenka, tobie się podobało?
Tak, bardzo.
Super.
Zachęcamy do wpłaty.
Aplikacją. Dorotka robi.
Ale ty poczekaj, bo ty też.
Też się mam podpisać?
Bo to jest autor tekstu, ja zagadek, wie?
Jak wrażenia? Do, do, dobrze, dobrze?
Ja się dopiero rozkręcam, ja nie chcę końca jeszcze.
O, to będzie długo trwało.
Ojej.
Tu jest dwieście osiemdziesiąt.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.